Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Zapraszam na kolejną rozmowę z ekspertem tutaj u mnie na kanale, a dzisiaj Mateusz Brandt, prezes Krajowego Instytutu Doradztwa Energetycznego. Dzień dobry Mateuszu, witaj ponownie.
Dzień dobry Marcinie, dzień dobry Państwu.
Zaczęło się dwudziestego ósmego kwietnia o godzinie dwunastej trzydzieści trzy. W pięć sekund systemu elektroenergetycznego Hiszpanii wypadło około piętnaście gigawatów mocy, biorąc pod uwagę, że cała moc zainstalowana w tym kraju to sto trzydzieści gigawatów, no było to naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Problemy komunikacyjne w wielu sektorach gospodarki zaczęły się też pojawiać, no i w zasadzie to jeszcze do teraz wszędzie tego prądu nie udało się odzyskać, czy tam dostępu do prądu nie udało się przywrócić. Mateuszu, co już wiemy, co było powodem takiego stanu rzeczy i czy możemy mówić, tak jak jest to w mediach podawane, że to sytuacja bez precedensu i jeszcze nigdy w historii coś takiego się w Europie nie wydarzyło?
No, ja nie pamiętam takiej sytuacji, że praktycznie cały półwysep, no bo to cały półwysep, bo ty mówisz o Hiszpanii, ale to jeszcze przecież również Portugalia, południowa część, niewielka, ale jednak Francji, no i tam jest taki kraj jak Andora, który miał również te same problemy, więc ja nie przypominam sobie, żeby tak duży obszar jednocześnie był no, praktycznie pozbawiony energii w, w, no, w ogóle.
Mhm.
Tak? Nie, nie, nie przypominam sobie takiej sytuacji, żeby tak było, więc bezprecedensowe na pewno można tak o tym powiedzieć. Um, tylko właśnie, no tutaj pytanie jest takie, czy to nie będzie przypadkiem w najbliższym czasie jakoś powtarzalne, Marcinie. To jest duży problem. Ja się tego bardzo mocno obawiam.
Mhm. No dobrze, ale co tak naprawdę się wydarzyło i jak to możliwe, żeby w dzisiejszych czasach, kiedy wydaje się, że no, gospodarki są już na dosyć wysokim poziomie rozwoju technologicznego, e, właśnie żeby taka sytuacja mogła mieć miejsce?
Znaczy oficjalne źródła, ja tutaj nawet sobie pozwoliłem zrobić research przed naszym spotkaniem, mówią prosto. Hiszpania jest krajem, który no de facto z trzech stron otoczony morzem, z, znaczy z dobra, dobrze, z dwóch, z południa i ze wschodu. Z północy ma Francję i trochę morza, no i oczywiście Andorę, ale pamiętajmy, że tam są na granicy spore góry, jak dobrze z geografii pamiętam, a na zachodzie ma trochę morza i Portugalię. No i to jest taka troszeczkę enklawa, że tak można powiedzieć, energetyczna i mają bardzo słabe bardzo słabą możliwość przyłączy. No bo tak naprawdę to, co sobie sami wyprodukują, sobie wyprodukują, ale nie mają tak dobrego połączenia, jak dajmy na to Niemcy, którzy mają z jednej strony Polskę, a z drugiej strony atomową Francję. Te połączenia między Francją a Hiszpanią są dość słabe, więc możliwość importu z tych elektrowni atomowych francuskich była bardzo mała. No i nagle coś się okazało. Okazało się, że było, że te duże linie sprzęgające ten półwysep z resztą zresztą Europy zostały przeciążone i automatyka je po prostu wycięła. No i tak już mówi, tak już podawała wczoraj nawet po południu hiszpańskojęzyczna prasa, jak również ci sami, ci sami operatorzy, tak zwana oscylacja mocy w systemie wystąpiła. No i to jest przykład na to, co się dzieje, jeżeli mówimy o kwestiach związanych z O Z E. Dokładnie, słuchaj, ja mogę Ci nawet zacytować, bo tutaj jest, znalazłem cytat. Ze względu na ekstremalne wahania temperatury w głębi kraju lub w Hiszpanii wystąpiły anomalne oscylacje w liniach bardzo wysokiego napięcia, czyli czterysta kilowoltów, zjawisko znane jako indukowane wibracje atmosferyczne. Oscylacje te spowodowały awarię synchronizacji między systemami elektrycznymi, co doprowadziło do kolejnych zakłóceń w całej połączonej sieci europejskiej. No tylko że tak naprawdę najbardziej właśnie ucierpiała Portugalia i, i Hiszpania i tak naprawdę do wczoraj, do późnych godzin nocnych był tutaj duży problem. Jaka jest tego geneza? No geneza tego, chociaż Jakub Wiech by się z nami nie zgodził, bo widziałem jego, jego wpis, który mówił coś całkowicie odwrotnego, no to tam była kwestia taka, że chodzi tylko i wyłącznie w chwili obecnej o sprawy związane z tym, że w Hiszpanii, w Portugalii postawili na bardzo mocny rozwój źródeł odnawialnych, czyli wiatru i P V-ki, a że przestało wiać, że świeciło mocno, no ale jednak na tyle mocno, że zrobiły się właśnie te tak zwane oscylacje, to, tak, to nagle okazało się, że tej energii w sieci zabrakło. Ja kiedyś u Ciebie w programie mówiłem, że sieć pracuje pewnym, na pewnym, na pewnej, teraz żeby właśnie nie pomylić, że mi zaraz znowu nie powiedzieli, na pewnym natężeniu i jeżeli nie mamy wystarczającej ilości w sieci elektroenergetycznych, to to będzie kończyło się właśnie blackoutami. No i tak naprawdę ta sytuacja miała tutaj, miała tutaj miejsce. Natomiast no, są tutaj ozowi propagandyści, jak właśnie pan redaktor Jakub Wiech, którzy twierdzą, że O Z E i tak uratowało Hiszpanię, bo gdyby nie to O Z E, to już w ogóle by tam nic nie było. Natomiast no tak naprawdę tu sytuacja wydaje się zgoła odmienna, właśnie zbyt duża ilość O Z E, a zbyt mała ilość źródeł sterowalnych spowodowała, że te falowniki, które są przy źródłach odnawialnych, no po prostu zgłupiały w pewnym momencie i wyłączyły wrzucanie energii do, do systemu. No słuchaj, no jeżeli to w kilka sekund piętnaście gigawatów wypada z systemu, to to jest katastrofa. To jest tak, jakby u nas wypadła, słuchaj, no większa część w tej chwili mocy sterowalnych jednocześnie. My kiedyś mieliśmy sytuację, że Bełchatów miał dużą awarię i była groźba blackoutu. Były kilka groźb blackoutu również takich, gdzie zadziałały D S R-y. No ale to się u nas na szczęście na terenie całego kraju nie zdarzyło. No a w Hiszpanii, w Portugalii wczoraj to miało miejsce.
Mateuszu, do potencjalnych zagrożeń, które mogą w przyszłości pojawiać się w kontekście naszego kraju, jeszcze dzisiaj przejdziemy. Natomiast właśnie czytam też taki komentarz. Tuż przed awarią w obu tych krajach, tutaj oczywiście mowa o Hiszpanii i Portugalii, energia odnawialna dawała ponad osiemdziesiąt procent i tutaj według Leonardo Mausa, profesora zajmującego się energetyką, nie jest to możliwe. W Unii istnieją już standardy, które mają zapobiec odłączeniu się źródeł energii odnawialnej od sieci w zagrażający systemowi sposób. I teraz, no właśnie, pojawia się też pytanie, czy w takim wypadku Hiszpanie przedobrzyli, czyli tej mocy zainstalowanej instalacji O Z E jest za dużo, bo tutaj mogę też pokazać mapę z X-a Władysława Gawrońskiego, która rzeczywiście pokazuje, że no, Hiszpania jest, że tak powiem, no bardzo mocno na O Z E, że tak powiem, skupiona. I, i czy to rzeczywiście, tak jak wspomniałeś, może generować problemy w przyszłości i czy Hiszpania jest w stanie coś teraz zrobić, żeby tych problemów nie było, bo jednak ucierpiał cały kraj. Ja nawet czytałem informację o tym, że ten jeden dzień może wpłynąć na P K B Hiszpanii za cały rok na poziomie nawet powyżej pół procent, oczywiście w kontekście spadku.
Znaczy wiesz, ja myślę, że to nawet może być sytuacja dużo, dużo, na tą mapę akurat patrzę, może być dużo głębszy problem, bo zobacz, że Hiszpania mimo wszystko jest jednak krajem rozwiniętym, a taka sytuacja się zdarzyła raz.
Mhm.
Jeżeli jesteś krajem, który postawił na pewien model energetyki, no to może się to również zdarzyć drugi raz. I wiele biznesów sobie pomyśli, kurczę, wiecie co, ja nie wiem do końca, czy ja bym tak chciał. I może jednak przeniosę się gdzieś tam, gdzie ceny są porównywalne, koszty są porównywalne, ale mam większą stabilność, czyli to tak zwane bezpieczeństwo. To jest to, co ja u ciebie i nie tylko u ciebie, ale również przestrzeń publiczną wrzucam. Ja ci polecam oprócz Władka, którego bardzo mocno pozdrawiam, bo się znamy, polecam ci naszego profesora polskiego, pana profesora Milczarskiego, który o tym również od dawien dawna mówił i również na wczoraj na LinkedIna i dzisiaj na LinkedIna widziałem, wrzucał informację właśnie o tym. Dla niego to nie jest żadne zdziwienie, że coś takiego się stało w systemie opartym na O Z E, dlatego też powiedziałem, że całkowicie nie zgadzam się z analizą tutaj niektórych dziennikarzy związanych z tym lobby ozowym, że to właśnie ta fotowoltaika i wiatr uratował wczoraj półwysep, półwysep, gdzie leży nam Hiszpania i Portugalia, czyli Półwysep Iberyjski. No po prostu właśnie w drugą stronę. Za dużo tego było, czyli miks oparty na niesterowalnych źródłach, na falownikach, w dużej mierze na niestety chińszczyźnie, bo pamiętaj, że też chińszczyzna, jak sam pewnie wiesz, chińskie produkty chińskim produktom nierówne, ale w wielu miejscach bierzemy pod uwagę cenę, bierzemy pod uwagę jakości również w takich usługach i w takich, w taki, w energetyce, może tak. I ja to widzę również po, po Polsce. I oparcie się na innym systemie powoduje, że masz dużo większą stabilność. Oni nie mają tam źródeł, które po prostu szybko mogli włączyć w system, jak zresztą to, co pewnie albo już pokazałeś Państwu, albo to, co będziesz pokazywał, co pan Wojciech Balcerzak wrzucał, ale nie tylko on, bo to również kilka innych osób o tym cyklu kombinowanym wrzucili, no po prostu albo importu, to tak to się może kończyć, więc ta częstotliwość ponad tych, po, poza tym zakresem tych pięćdziesięciu herców, no plus minus tolerancja oczywiście, no spowodowała to, co spowodowała.
Mhm.
Tutaj dla mnie sytuacja jest jasna. Ja tylko chciałem przestrzec, żebyśmy tego samego nie robili sobie w Polsce, bo jednak mamy jeszcze możliwości do tego, żeby i mamy i przede wszystkim jesteśmy na to gotowi, bo mamy te elektrownie opalane węglem, mamy, trochę idziemy również w stronę gazu, no i bez magazynów to nie będzie funkcjonowało. Pamiętasz pewnie, my rozmawialiśmy o tych magazynach już u ciebie kiedyś.
Tak, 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 dużo mówiliśmy o magazynach.
To są gigantyczne kwoty i Hiszpania tych magazynów po prostu w takiej ilości nie ma, bo nikt na świecie w tej chwili w ilości takiej, jakiej trzeba, tego nie ma. Zobacz, że oni mają wytwarzanie na poziomie stu trzydziestu gigawatów w systemie, wypadło piętnaście, które było oparte, tak jak ty powiedziałeś, w osiemdziesięciu, circa about tam siedemdziesiąt osiem procent tego miksu na, akurat było na, na tej, na tej ozówce, czyli fotowoltaika i, i wiatr. No i elektrowni atomowych nie załączysz szybko. No i zobacz, czym się ratowali.
Włączyli węgiel, włączyli gaz i tutaj próbowali robić, nie?
No i teraz, Mateuszu, właśnie do tego też możemy nawiązać. Czy to może być pewien sygnał, który no, takie zrządzenie losu wysyła, może nawet dla całego świata, że nie warto całkowicie rezygnować właśnie z tych klasycznych źródeł energii właśnie i bazować tylko i wyłącznie na O Z E. I to pytanie jeszcze jakby będzie bardziej złożone, bo mówi się, że właśnie to też to wspomniałeś, że w Hiszpanii przestało wiać, a yy, świeciło zbyt mocno, że tak powiem, albo w nie do końca odpowiedni sposób. O, tak to może określimy. To co musiałoby wydarzyć się potencjalnie w Polsce, żeby mogło dojść do, takie, do takiego blackoutu i czy poza jakimiś takimi lokalnymi przesileniami gdzieś tam, nie wiem, w małych miejscowościach, gdzie sieć nie jest przygotowana na przykład do dużej ilości energii, która w lecie szczególnie będzie się pojawiać z tych właśnie gospodarstw, gdzie, gdzie O Z E jest zainstalowane, to czy, czy jest ryzyko właśnie podobnego zdarzenia o podobnym kalibrze właśnie w naszym kraju?
Dzisiaj raczej nie, natomiast przyszłościowo tak. No ja już ci częściowo na to pytanie odpowiedziałem. To jest kwestia miksu.
Mhm.
To jest kwestia przede wszystkim fizyki. Fizyka jest taką nauką nie dla wszystkich zrozumianą. Ja też nie jestem z niej prymusem, ale znam na tyle te mechanizmy, że zdaję sobie sprawę z tego, że jednak te, te pięćdziesiąt herców no, musi być w systemie, więc niestety sieć musi to mieć. Jeżeli sieć ma to mieć ze źródeł niesterowalnych, no to masz teraz to, co myśmy rozmawiali, czyli magazyny. Musisz mieć magazyny, które będą napełnione i będą gotowe do tego, żeby w tej sieci dostarczyć odpowiednią ilość energii w odpowiednim czasie, czyli to musi być szybko. I to musi być na jakimś poziomie sterowania. Prawdopodobnie chcielibyśmy, żeby to robił K S E jako operator w Polsce, no bo krajowa, no K S E jest jakby tutaj tym, tym, tym dyspozytorem mocy, tak, razem do, oczywiście z P S E i z dystrybutorami lokalnymi O S D na tym działa. No ale słuchaj, no to jest jedna opcja. Druga opcja jest taka, że po prostu zostawić to wszystko w cholerę i budować źródła w dużej mierze sterow-, sterowalne, konwencjonalne, a tylko dorzucić pewną niewielką, piętnaście do dwudziestu procent energii w s-, do systemu właśnie z tych źródeł niesterowalnych. To jest to, o co, o co wiele osób apelowało, żeby tak po prostu było.
No, czyli mówimy tutaj po prostu o pierwszej, później kolejnych elektrowniach atomowych w Polsce, prawda?
Atom, a atom, węgiel, gaz, e, jakieś nowsze jeszcze technologie, oczywiście również tutaj mogą być rozpatrywane. Nie byłoby w tym żadnego problemu.
Mhm. Mateuszu, jeszcze podpytam Ciebie, bo Wspominaliśmy już też dzisiaj o tym horrendalnym koszcie, gdybyśmy chcieli zapewnić bezpieczeństwo poprzez rozbudowę sieci magazynowej w poszczególnych krajach. Czy ty, na ile obserwujesz ten rynek i widzisz jakieś postępy technologiczne, które mogłyby sprawić, że ta właśnie technologia pójdzie na tyle do przodu, będzie tańsza, no że rzeczywiście będziemy w stanie tę przestrzeń magazynową, że tak powiem, rozwijać w poszczególnych krajach, szczególnie tych najbardziej narażonych na tego typu właśnie zdarzenia, jak choćby to z wczoraj, z dwudziestego ósmego kwietnia w Hiszpanii.
Znaczy ja nie widzę, tutaj krótko ci odpowiem. Nie, też nie jestem wielkim szpecem od magazynów, ale nie widzę, żeby ta technologia tak się rozwinęła. Oczywiście to będzie pewnie spadało tak samo jak fotowoltaika spadała mimo wzrostu zapotrzebowania, no ale ty też potrzebujesz dużo pierwiastków, które jednak wydobycie jest ograniczone, bo nie masz albo źródeł, albo ktoś na tym trzyma łapę, nie?
Mhm. Mhm. I I jeszcze, Mateuszu, pytanie, dlaczego tak długo trwa, bo ja nie wiem, czy już teraz mamy sto procent pewności, co się wydarzyło, dlaczego tak długo trwało albo trwa diagnozowanie problemu w Hiszpanii i przywracanie stabilności systemu? Czym, czym to jest spowodowane?
No właśnie tego nie jestem w stanie do końca zrozumieć. Wydaje mi się, że po prostu chcieli w tym momencie wrzucić energię konwencjonalną, czyli właśnie energię do źródeł atomowych, a tego, tak jak powiedziałem, nie rucho-, nie uruchomisz tego na już.
Mhm. Jasne. A jak już uruchomisz, to też nie na jeden dzień, prawda?
Musisz mieć.
Bo to mówimy raczej o, o cyklu dni.
Znaczy no lepiej, żeby to pracowało trochę dłużej, ale co tam Hiszpanie sobie podejdą decyzję, wiesz, no, to już by ich trzeba pytać, ale to mnie też bardzo mocno dziwiło, że dopiero, wiesz, w okolicach tam dwudziestej drugiej trzydzieści zasilanie wróciło, ale tylko do sześćdziesięciu sześciu procent tych stacji, nie?
Tak, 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 tak.
To, co tutaj podawane zostało bardzo mocno, ale nie wiem właśnie, no bo naprawdę, naprawdę to szło bardzo wolno i to też trzeba podkreślić, ale nie wiem, nie wiem, nie, nie chcę tu-, tutaj zgrywać eksperta w tym, w tym zakresie, dlaczego tak wolno to szło.
Mhm. Jasne. Czy zostawiasz jeden mały procent szansy na to, że możemy tutaj mówić o jakimś ataku cybernetycznym, czy, czy nie? Nie ma takiej szansy.
Zawsze zostawiam, zawsze zostawiam jakiś procent szansy na różne rzeczy, a tylko pytanie, dlaczego oni by nie chcieli o tym mówić, no z jakich powodów.
No może nie jest to zdiagnozowane jeszcze w pełni.
Nie. Tylko też z drugiej strony, to, ale dlaczego miałaby akurat ucierpieć, dlaczego pół-, akurat Półwysep Iberyjski miałby być celem takiego ataku?
No bo najprościej było właśnie Półwysep Iberyjski zaatakować.
Tutaj nie umiem.
Być może. Z racji właśnie tego nie do końca dobrego miksu, prawda?
Znaczy wiesz, no klei się to trochę, klei się to trochę z Klei się to, jeżeli byśmy mówili, jakby jeżeli byśmy myśleli, kto mógł zaatakować i dlaczego. Żeby pokazać właśnie, że to O Z E nie jest, nie jest bezpieczne, to się zgadza. Ja to doskonale, doskonale rozumiem. No ale właśnie, czy na pewno, czy na pewno, czy to nie jest jednak prostsze i czy to nie, nie jest właśnie kwestia stricte fizyczno-techniczna, że taka sytuacja miała miejsce.
No słuchaj Mateuszu, my sobie tutaj możemy rozmawiać, natomiast skoro rząd Hiszpanii, skoro Komisja Europejska, skoro też rządzący innymi krajami, które ucierpiały, nie są w stanie po, no już teraz blisko dwudziestu czterech godzinach w pełni na, na, ze stuprocentowym prawdopodobieństwem powiedzieć, co się wydarzyło, dlaczego się wydarzyło, dlaczego ze skutkami walczymy tak długo, no to znaczy, że temat jest rozwojowy, ale biorąc pod uwagę tę olbrzymią też niepewność i skutki, no trzeba tutaj pewne rzeczy chyba będzie przemodelować, bo to nie jest hipoteza, to nie są hipotetyczne scenariusze, to się wydarzyło i byliśmy świadkami no, sytuacji, w której no, po dwudziestu czterech godzinach jedna trzecia ludności, może nie ludności, powierzchni, może lepsze słowo, cały czas dostępu do prądu nie ma. Mateuszu, czyli co? Zwracamy w tej chwili uwagę na rynek magazynów i być może na pewną zmianę trendu w kontekście polubienia ponownego tych klasycznych źródeł energii, a niekoniecznie właśnie O Z E ponad wszystko.
Znaczy ja bym przede wszystkim zaakcentował mocno to, że jeżeli idziemy, znaczy dobrze, to powiedziałeś w sumie, w sumie słusznie, jeżeli idziemy w stronę O Z E, muszą być magazyny, tylko to będzie drogie i to dalej może być niestabilne, bo zobacz, że taka sama może być sytuacja z magazynami.
Mhm.
Kto tym będzie sterował, albo co się stanie, jeżeli ktoś sobie to odłączy, albo co się stanie właśnie w przypadku jakichś innych ewentualnych na przykład ataków, nie? Raczej bym apelował o to, żebyśmy zreflektowali się jeszcze póki można, w Polsce przynajmniej, i postawili na tę drogę bardziej sterowalną i bardziej dla nas bezpieczną.
I z tymi wnioskami dzisiaj możemy wyjść po tej rozmowie. Mateuszu, ja standardowo bardzo Ci dziękuję za głos ekspercki tutaj na kanale w społeczności Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. No i przy okazji kolejnych ciekawych zdarzeń e, związanych z światem energetyki w Polsce, na świecie będziemy się też oczywiście e, słyszeć. I tutaj jeszcze pokażę, zapraszam na stronę Krajowego Instytutu Doradztwa Energetycznego, e, gdzie różne ciekawostki dotyczące właśnie energii możecie przeczytać. No i Mateuszu, u Ciebie w mediach społecznościowych, też na przykład na LinkedInie, różne ciekawe przemyślenia można przeczytać.
Dziękuję bardzo, polecam. Miłego dnia życzę.
I wzajemnie do usłyszenia. Cześć.
Do usłyszenia.